No, cześć, witam Was moi drodzy, przed nami kolejna garść ekspres losów. Poniedziałek rano, czas start. Mam tutaj podobną konfigurację jak ostatnio, czyli koszt siedemdziesiąt złotych, dwa razy słówka, dwa razy krzyżówka, dwa razy gorąca kasa, dwa razy pełna skarbonka, trzy razy szybka kasa, trzy razy Vegas i mam nadzieję, że i wygranych nie zabraknie. Także zaczynamy. Poniedziałek, siódma jedenaście, losy zakupione i przed nami pełna skarbonka. trzydzieści, nie ma, piętnaście, nie ma, dwadzieścia osiem, nie ma, dziewiętnaście, nie ma. Los mamy przegrany. To może coś o tego kalibru. Słówka. I pierwsza, pierwsza słówko przed nami lej. Czyli coś takiego mamy. Nie ma L, także do widzenia. Jar I A R zaliczone. Teraz piec. P nie ma I. Gong. G O nie ma N. Nie ma. No niestety. Metys. Szukamy. Nie ma literki M, czyli też do widzenia. Kolejna ukrop. U, K, R, O, P mamy. Lutnia nie ma I, to już można skreślić. Taktyka. T, A, K, T. No nie ma Y, także to też skreślone. Strzelin szukamy. Nie ma literki S, także do skreślenia. I adiutant nie ma literki I, także mamy porażkę, jeśli chodzi o słówka. No dobra, no to co teraz? Gorąca kasa. trzydzieści dwa. Czy coś takiego mamy? Blisko, blisko, ale niestety nie. dwadzieścia dziewięć. No niestety nie. cztery. Czwórka jest. Dobra, papryczka zaliczona. szesnaście. Jest. Dobra, mamy drugą. osiemnaście. No niestety nie. dwadzieścia trzy. Niestety nie. piętnaście. Nie ma. trzydzieści pięć. Nie ma. trzydzieści. Nie ma. I dwa. Nie ma. Hm, też mamy przegraną. No niestety.
Niestety. To co? Jeden, jeden Vegasik na rozgrzewkę. Bierzemy, bierzemy Vegasa. I co my tu mamy? Tu nic, tu nic, tu nic. Tutaj też wszystko podwójne sypią. Dwie koniczynki, dwie żarówki. Gra dziewiąta też nic nie ma. Tu też nic, nic. Tu też nic. No i to też nic, także Vegas pusty. Patrzcie, jeszcze żadnej wygranej nie było. No to co? Bierzemy krzyżówkę zatem. Na nią można liczyć. Oby dzisiaj też. P A P, A, W. No i już jest pierwszy wyraz. Pentagon. P. Nie ma literki E. Dobra, to już także można wszystko z E skreślić. Reset tlen. I tyle. Dobra, nos. N, O, nie ma S. Czyli też skreślamy wszystkie z S. Pismo. Puck. P, U, C. Nie ma literki K. No to też skreślamy z K. To wiadomo, że tutaj nie będzie. Opole. O, P, O, L. Nie ma E. Dobra, nie ma E. Udo. U, D, O jest. Drugi wyraz. Dobrze. O, K. O. Nie ma K. Także skreślamy. Loara. L, O, A. Nie ma R. Skreślamy. I sztorm też nie będzie. Patrzcie, krzyżówka pusta. Normalnie, aż ciężko uwierzyć. <laughs> Ale się nie udało. Dobra, to co teraz? Pełna skarbonka. Szóstka. Brak. dwadzieścia cztery. Brak. dwadzieścia sześć. Brak i piętnaście nie ma. No, ostatnio tak fajnie poszło, to teraz trzeba oddawać. Lotto, nie? Za łatwo by było. Serce mamy. Dolarek mamy. Wiśni nie ma. Siódemka jest i podkowa jest. Nic to nie daje. Co my tu mamy? Kolejny Vegas. Jeden. Tutaj nie pasuje. Tu mamy dwa. Tutaj nic. Tu dwa dzwonki, dwie T. Dwa razy pomarańcza. Tu raz. Tu nic, tu nic, tu nic. Gra dwunasta, nic. Dalej trzynastki nie ma, nie ma i nie ma. No to pusto.
No, sytuacja podbramkowa, że tak powiem. Nic się nie dzieje. Kolejna szybka kasa. Dolarek, siódemka. Takiego dolarka nie ma. Podkowa i karty. No też pusto. To się nazywa mieć szczęście. Dobra, kolejne słówka. M, M, U jest zaliczone. B M W. B M. Nie ma W. Niestety. Brno. B. Nie ma R. Idea. I, D, E, A. Bo A czy nie? Nie ma A. Ha. Masakra. Hindi. H, I, N, D, I. To mamy. Dobra. Mekka. M, E, K, K. No nie ma A. Bagnet to można skreślić. Gruszkę można skreślić. Lastryk można skreślić. Astronom można skreślić. Nie było literki A. Dobra, co dalej? Gorąca kasa. Niech będzie gorąca kasa. jeden. Brak. dwanaście. Brak. pięć. Brak. dwadzieścia siedem. Jest papryczka. czterdzieści. Jest. trzydzieści sześć. Nie ma. dwadzieścia jeden. Nie ma. trzydzieści cztery. Nie ma. dwa. Nie ma i cztery. Nie ma. <laughs> Ja nie mogę normalnie. Takiej sytuacji nie, nie pamiętam. Dobra, krzyżówka, ekspres, podejście drugie. No to tak, san. S, A. Nie ma literki N. No to skreślamy wszystko z N. To będzie okno. Kein Grund. Dobra, tyle. Dog. Nie ma literki D. To skreślamy wszystko z D. Dalej opera. O, P. Nie ma E. Skreślamy wszystko z E. No i tu za dużo nie zostanie. Por. P, O. Nie ma R. Skreślamy R, czyli tu nie będzie kra, to tiary też nie będzie. Popyt. P, O, P. Nie ma E, Y. A jest, dobra. P, O, P, E, T. Mamy popyt. Pierwszy wyraz. Togo. T, O, G, O. Drugi wyraz.
Dobra. Matka. Nie mamy. Czyli skreślamy i zostaje chwast. C nie widzę, także jest pusto. Nawet krzyżówki dzisiaj nie dopisują. Patrzcie, normalnie aż, aż niemożliwe, nie? Dobra. Ostatnie dwa losy, szybka kasa. Gwiazdka jest, dolarka takiego nie ma, koniczynki nie ma, podkowa jest i dolarek jest. Dwa złote mamy. Szok. Dobra, i ostatnia. Ostatni, ostatni Vegas. Ostatni los, ostatni Vegas. Tu nic, tu nic, tu nic. Tu nic, barbar nic, tu nic, tu nic. Gra dwunasta. Nie ma, tutaj nie ma i tutaj nie ma. <laughs> Moi drodzy, normalnie porażka na całej linii. No więc tyle ekspres losów mamy puste. Jest jedna wygrana, dwa złote na pocieszenie. Nie wiem co, <laughs> co powiedzieć. No tak to czasem bywa, nie? To są losy. Więc no, dobra, no nic. Poniedziałek nie zaczyna się jakoś dobrze, no ale mam nadzieję, że jutro na odcinku zdrapkowym pójdzie trochę lepiej, no i coś się tam uda odzyskać. Także no, do zobaczenia. Cześć!